To normalne, że w okresie dojrzewania możemy częściej doświadczyć obniżenia lub nagłych zmian nastroju. Jeśli jednak to, co się z Tobą dzieje, Cię niepokoi lub przytłacza, warto zgłosić do kogoś dorosłego i o tym porozmawiać.
O nasze zdrowie psychiczne możemy i powinniśmy dbać tak jak o zdrowie fizyczne. To, co czujemy, jest ważne. Szukanie pomocy u profesjonalistów to oznaka dojrzałości i odpowiedzialności. To siła, a nie słabość.
Jeśli czujemy, że mamy dość siły, chęci i przestrzeni, możemy zaoferować wsparcie, ale pamiętajmy, żeby nie brać na siebie za dużo.
Jeśli decydujemy się na wsparcie osoby w kryzysie, pamiętajmy o tym, żeby zaopiekować się również sobą w tej sytuacji. Jeśli nie zadbamy o siebie i swoją równowagę, nikomu nie pomożemy. Słuchajmy uważnie i nie oceniajmy.
Pokażmy wspieranej osobie, że widzimy, że jest jej bardzo trudno.
Nie zaprzeczajmy, mówienie oj, nic takiego się nie stało, nie dramatyzuj, bardziej utrudnia niż pomaga.
Pomóżmy nazwać emocje, które przeżywa teraz nasz przyjaciel.
Jeśli ktoś przeżywa bardzo trudne emocje, warto pomóc mu w wyciszeniu ich, na przykład sugerując wzięcie kilku głębokich oddechów.
W momentach kryzysu nie warto podejmować nagłych decyzji, ani wspomagać alkoholem lub innymi używkami. Na pewno nie ułatwiają one wyjścia z kryzysu, lecz tylko je utrudniają.
Kiedy pierwsze silne emocje nieco opadną, możesz wesprzeć przyjaciela przeżywającego kryzys, wspólnie planując kolejne kroki do powrotu równowagi psychicznej sprzed kryzysu.
Jednym z nich jest udanie się po profesjonalne wsparcie. Pamiętajmy też, że jeżeli sytuacja jest naprawdę trudna, możemy udać się do zaufanej dorosłej osoby, rodzica, psychologa szkolnego lub nauczyciela. Nie pozwólmy, żeby źle pojmowana lojalność pozbawiła naszego przyjaciela profesjonalnej pomocy.
Korzystanie z profesjonalnego wsparcia może być bardzo pomocne dla osób również wspierających koleżankę czy kolegę w kryzysie.
W opisie poniżej znajdziecie linki z informacjami, gdzie możecie się zgłaszać, doświadczając kryzysu.